Telefon zadzwonił punktualnie o dziesiątej wieczorem. Natalio, nigdy nawet nie wyobrażałam sobie, że coś takiego może mi się przydarzyć, pomyślała Jagoda, zanim przeszła do sedna. Ale najpierw zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, czy coś podobnego zdarzyło się tobie albo komuś z twoich bliskich. A teraz sama historia. Siedziałam w swoim przytulnym mieszkaniu na Żoliborzu po długim, wyczerpującym dniu w dziale analizy finansowej, gdzie niekończące się raporty i obliczenia zlewały się w jedno monotonne płótno. Kawa na stole dawno wystygła, para już dawno rozpłynęła się w powietrzu przesiąkniętym zapachem świeżo mielonych ziaren, a laptop wciąż był otwarty. Na ekranie migotały niedokończone tabele i wykresy, domagające się mojej uwagi. Był piątkowy wieczór, przeddzień długiego weekendu z okazji Święta Niepodległości i wreszcie miałam plany. Plany, które pielęgnowałam od tygodni, marząc o spokojnym odpoczynku z dala od rutyny. Jagoda, musisz mi pomóc. Głos siostry w słuchawce był ostry, natarczywy, jak uderzenie bicza, przesycony nutami desperacji i tej jej dobrze znanej roszczeniowości. Natalio, mówiłam ci wczoraj, że nie mogę, odpowiedziałam, starając się zachować spokój, choć w środku wszystko we mnie kipiało ze zmęczenia i irytacji. W poniedziałek mam prezentację i nie mogę się rozpraszać. To tylko jeden wieczór, nalegała i jej słowa płynęły szybko, jak nurt próbujący przerwać tamę. Olek i Zuzia cię uwielbiają, wiesz o tym najlepiej. To była czysta prawda. Moi siostrzeńcy, siedmioletni Olek z ciekawskimi oczami i pięcioletnia Zuzia z dźwięcznym śmiechem, byli jedynymi w naszej rodzinie, którzy widzieli we mnie nie tylko cień Natalii, nie wieczną pomocnicę gotową poświęcać swój czas, ale po prostu ciocię Jagodę. Tę, która czytała im bajki pod kocem, z latarką w ręku, udając głosy bohaterów i bawiła się z nimi w chowankę po całym mieszkaniu, gdzie każda szafa stawała się magiczną kryjowką. Rozumiem, ale tym razem naprawdę nie mogę. Przepraszam, powiedziałam stanowczo, czując, jak w piersi narasta bula winy zmieszonej z determinacją. Po drugiej stronie zapadła cisza, ciężka jak ołowiana chmura, a potem rozległo się westchnienie pełne pogardy i rozczarowania. Wiesz co? Zawsze byłaś egoistką. Mama miała rację.
Rozłączyła się. Odłożyłam telefon i wróciłam do pracy, ale w środku szalała burza. Poczucie winy paliło jak rozżarzone węgle, a zmęczenie przygniatało mnie niczym ciężar nagromadzony przez dwadzieścia dziewięć lat życia w roli zapasowej matki dla dzieci Natalii, gosposi dla rodziców i wiecznego ratownika wszystkich rodzinnych katastrof.
Natalia zawsze była tą wybraną, ładniejszą, zabawniejszą, bardziej charyzmatyczną. Wyszła za bogatego Tomasza. Mieszkała w przestronnym domu na Wilanowie. Nie pracowała. Ja natomiast byłam tą, która zawsze miała być pod ręką, zawsze dostępna, zawsze gotowa poświęcić swoje. Ale tamtego wieczoru po raz pierwszy naprawdę powiedziałam nie, nie wiedząc, że godzinę później wszystko wywróci się do góry nogami. O dwudziestej trzeciej piętnaście zadzwonił domofon, a zaraz potem telefon. Numer był nieznany. Męski głos, oficjalny, jak u urzędnika za biurkiem, zapytał: Pani Jagoda Kowalska? Tak, to ja, odpowiedziałam, czując, jak serce podskakuje mi z przeczucia nieszczęścia. Straż Miejska, rejon Ursus, kontynuował równym tonem, z ledwie wyczuwalną nutą niepokoju. Mamy tu dwoje dzieci, Olka i Zuzię. Wskazały panią jako kontakt alarmowy. Serce ścisnęło mi się lodowatym uściskiem. Słucham? Ursus? Ale ja mieszkam na Żoliborzu. Co one tam robią? Zostały wysadzone z taksówką przy ulicy Dzieci Warszawy, wyjaśnił, a każde słowo spadało jak kamień w przepaść. Były same. Taksówkarz zadzwonił do nas, bo dzieci mówiły, że to nie ten adres i płakały. Czy może pani przyjechać? Chwyciłam klucze. Ręce drżały mi jak liście osiki na wietrze, gdy zamykałam drzwi i pędziłam do taksówki. W głowie kłębiły się pytania. Jak Natalia mogła coś takiego zrobić? Jak to w ogóle możliwe? W samochodzie wybierałam jej numer raz za razem, bez odpowiedzi. Potem Tomasza, poczta głosowa, potem mamę. W końcu ktoś odebrał. Jagoda o tej porze? Co się stało? Gdzie jest Natalia? Wysłała dzieci taksówką pod zły adres. Wyrzuciłam z siebie, głos drżał mi ze wściekłości i strachu. Są teraz ze strażą miejską w Ursusie. Co? To niemożliwe. Natalia nigdy. Mamo, one były same na ulicy o jedenastej wieczorem. Usłyszałam, jak mama coś mówi do ojca, a potem w słuchawce odezwał się głos taty, Marka, spokojny, ale napięty jak struna. Jadę z tobą. Gdzie jesteś? W drodze. Spotkamy się na miejscu.
Dwadzieścia siedem minut później stałam w jasno oświetlonym biurze Straży Miejskiej. Powietrze było przesycone zapachem kawy i papieru, a Olek i Zuzia siedzieli na plastikowych krzesłach, owinięci szorstkimi kocami. Zuzia miała oczy spuchnięte od płaczu, a Olek trzymał ją za rękę, próbując wyglądać dzielnie, jak mały rycerz w zbroi utkanej z dziecięcej wyobraźni. Gdy tylko mnie zobaczyli, oboje zerwali się i rzucili w moje ramiona. Ciociu Jago, szlochała Zuzia, wtulając się we mnie całym ciałem. Chcieliśmy do ciebie, ale pan taksówkarz nie wiedział dokąd. Funkcjonariusz, starszy mężczyzna o zmęczonej twarzy pooranej zmarszczkami po niezliczonych nieprzespanych nocach, podał mi dokumenty.
Taksówkarz dostał adres es em esem. Ulica Dzieci Warszawy dwadzieścia trzy. Problem w tym, że pod tym adresem o tej porze znajduje się zamknięty lokal. Dzieci były bez kluczy, bez telefonu. Kierowca zadzwonił do nas, bo nie mógł ich po prostu zostawić. To poważne naruszenie, narażenie małoletnich na niebezpieczeństwo. W tej chwili wszedł ojciec. Zobaczył dzieci i zbladł jak ściana. Co tu się dzieje? Jego głos drżał jak liść na jesiennym wietrze. Funkcjonariusz powtórzył wszystko i pokazał es em es od taksówkarza. Numer Natalii, adres całkowicie błędny. Muszę to zarejestrować jako incydent, powiedział stanowczo. To nie jest zwykła pomyłka. To pozostawienie małoletnich bez opieki w nieznanych okolicznościach. Czy matka wiedziała, że wysyła dzieci pod nieprawidłowy adres? Nie wiem, odpowiedziałam, czując, jak świat zaczyna mi wirować przed oczami. Dzwoniłam do niej, nie odbiera. Ojciec spojrzał na mnie, potem na dzieci. W jego oczach pojawiło się coś nowego, jakby po raz pierwszy naprawdę zobaczył rzeczywistość. Jagoda, powiedz prawdę. Czy Natalia prosiła cię dziś, żebyś się nimi zajęła? Skinęłam głową. Tak. Odmówiłam. Miałam ważny projekt. To był już piąty raz w tym miesiącu. Ojciec zamknął oczy, po czym ciężko osunął się na krzesło. Muszę zadzwonić do adwokata. Wyszeptał, jakby te słowa były wyrokiem.
Zabraliśmy dzieci do mnie. Ojciec został ze mną i skontaktował się z Tomaszem, który niespodziewanie wrócił z delegacji. Wtedy wyszło na jaw, że był w spa w Zakopanem razem z Natalią i to odkrycie zawisło w powietrzu jak burzowa chmura. Natalia zadzwoniła o trzeciej nad ranem. Jagoda, co ty zrobiłaś? Krzyczała do słuchawki, a jej głos kipiał wściekłością. Tomasz mówi, że tata zabrał dzieci. To wszystko przez ciebie, gdybyś je wzięła. Wysłałaś je pod zły adres, przerwałam jej ostro. Były same na ulicy. Mogło wydarzyć się coś strasznego. To była pomyłka, pomyliłam adresy, tłumaczyła się, ale w jej tonie pobrzmiewało kłamstwo. Nie masz nawet zapisanego mojego adresu, odpowiedziałam chłodno. Straż ma zapis, S M S od ciebie, zły adres. To nie była pomyłka, Natalio. To adres, który nawet nie istnieje jako mieszkanie. Jagoda, musiałam wyjechać, to było ważne spa, bełkotała. To nie była sytuacja awaryjna. Mogłaś odwołać wyjazd, mogłaś znaleźć nianię, ale nie miałaś prawa wysłać dzieci taksówką do osoby, która powiedziała nie. Rozłączyłam się.
Następny dzień był kompletnym chaosem. Mama dzwoniła dwadzieścia razy, oskarżając mnie o niszczenie rodziny, o zazdrość wobec życia Natalii, o to, że zawsze byłam problemem. Elżbieto, usłyszałam w tle głos ojca, przestań. Widziałem dzieci. Widziałem dokumenty straży. To jest poważna sprawa. Tata Marek, zawsze cichy, nigdy nie wtrącający się, nagle stał się innym człowiekiem. W poniedziałek spotkał się z adwokatem, a we wtorek złożył w sądzie rodzinnym wniosek o ograniczenie władzy rodzicielskiej Natalii i Tomasza, domagając się głównej opieki nad wnukami. Potrzebował mojego zeznania. Rozprawa odbyła się dwa miesiące później, w małej, zimnej sali, gdzie powietrze było ciężkie od kurzu starych akt i napięcia. Natalia siedziała z adwokatem, jej twarz płonęła gniewem, obok niej mama. Tomasz także był obecny, wyglądał jednak jak człowiek ogłuszony całą tą burzą. Kurator sądowy przedstawił raport. Okazało się, że to nie był pojedynczy incydent. Z rozmowy z wychowawczynią Olka wynikało, że dzieci często zostawiano z różnymi osobami, czasem z sąsiadami, których ledwo znały. Pewnego razu zapomniano o nich w przedszkolu aż do godziny dwudziestej, bo nikt po nie nie przyszedł. Pani Jagodo, sędzia spojrzała na mnie surowym, ale przenikliwym wzrokiem. Proszę opisać relację z siostrą.
Opowiedziałam wszystko. Lata spędzone w cieniu, oczekiwanie, że zawsze będę dostępna. Pięć razy w listopadzie, siedem w październiku. Bez zapowiedzi, bez szacunku dla mojego czasu. A dzieci? Zapytała sędzia. Jaka jest pani relacja z nimi? Kocham je, odpowiedziałam prosto, ale szczerze. Są jedynymi osobami w tej rodzinie, które widzą we mnie człowieka, a nie narzędzie. Potem mówił ojciec. Przyznał, że był ślepy, że faworyzował Natalię, bo była podobna do matki, ekstrawertyczna, żywa, że nie widział, jak mnie wykorzystywano, jak mnie traktowano. Ale teraz widzę, powiedział, a głos mu zadrżał. I nie pozwolę, żeby moje wnuki przeżyły to, co przeżyła moja córka. Nie pozwolę, by je zaniedbywano. Wyrok zapadł tydzień później. Główna opieka została przyznana Markowi. Natalia i Tomasz dostali kontakty pod nadzorem co drugi weekend oraz obowiązek ukończania kursów rodzicielskich. Mama przestała się do mnie odzywać. Natalia również. Dla nich byłam tą, która zniszczyła rodzinę. Ale dzieci, Olek i Zuzia, mieszkają teraz u taty, w domu, który wreszcie stał się prawdziwym domem. W piątki przychodzą do mnie na kolację. Czytamy książki, bawimy się. Zuzia opowiada o przedszkolu, Olek pokazuje rysunki. A w moim małym mieszkaniu na Żoliborzu, przy herbacie i ciasteczkach, czuję coś, czego nigdy wcześniej nie czułam w swojej rodzinie.
Spokój. Czasem zastanawiam się, czy nie powinnam była po prostu wziąć ich tamtej nocy, czy moje nie nie było egoistyczne. Ale potem przypominam sobie Zuzię płaczącą na ławce w straży miejskiej, Olka próbującego być dzielnym. I wiem jedno, to nie ja ich tam wysłałam. A ty postąpiłabyś tak samo na moim miejscu?